Czułość. Czy czułość jest wartością? Czy czułość jest potrzebą? Czy czułość jest emocją? Myślę sobie, że jest wszystkim po trochu. Najbliżej mi do takiego myślenia o czułości jako swoistym wyczuleniu na potrzeby drugiej osoby. Wyczuleniu i takiej głębokiej uważności, ale też specyficznym zaspokajaniu tej potrzeby. I kiedy myślę o czułości, zwłaszcza dzisiaj, w Dniu Matki, jednoznacznie przychodzą mi do głowy i do serca moje córki. Myślę sobie, że dla wielu osób czułość przede wszystkim kojarzy się z tą przepiękną relacją matki i dziecka. Ale myślę też, że nie jest to jedyna perspektywa, że inaczej o czułości myśli młoda dziewczyna, która pewnie przywołuje sobie obraz ukochanego. Ktoś może myśleć o czułości i z czułością o mężu, z którym dzieli życie, a jeszcze ktoś inny może myśleć sobie z czułością o starym ojcu. Każda z tych perspektyw jest bardzo cenna i to tylko przykładowe perspektywy, które pokazałam, które przywołałam. Oczywiście <laughs> nie zamykają katalogu myślenia o czułości i rozumienia czułości. Wydaje mi się, że czułość to taki towar trochę deficytowy dzisiaj, a jednocześnie bardzo, bardzo potrzebny. Zwłaszcza w tym niezwykłym czasie, kiedy wiele osób jest odizolowanych, jest w osamotnieniu, kiedy wiele osób w sposób niezawiniony i niezależny zupełnie od siebie zmieniło się nagle w innej niż dotychczas rzeczywistości. Myślę sobie, że warto przyjąć perspektywę taką szerszą czułości i próbować tę czułość przenosić dalej, poza relację matka-dziecko, poza relację ukochany-ukochana, poza te najbliższe relacje, chociaż niewątpliwie czułość wiąże się z bliskością. Wydaje mi się, że bardzo ważne jest, abyśmy spróbowali w tym trudnym czasie nauczyć się być czuli w relacjach, być czuli w rozmowach, czyli mówiąc inaczej, być wyczuleni na potrzeby innych. I wydaje się, że fajnie by było i dobrze, żeby to doświadczenie i to, czego nauczymy się teraz, pozostało w nas na dłużej, nie tylko na ten trudny czas.